Dobra, siema. Trochę mi zeszło, żeby to rozkminić, więc uznałem, że nagram filmik. I teraz tak. Jak cieknie szyberdach, <clears throat> to cieknie dlatego, że tutaj mamy odpływ. Tu mamy odpływ. I tu idzie wężyk. Tam dziurkę. Idzie słupkiem. Idzie słupkiem. Idzie tutaj. I tutaj, tutaj normalnie jest głośnik. I to wchodzi sobie tam, tam w dół, tam w dół wchodzi wężyk i do progu. I problem jest taki, że idzie to do progu i jak macie wstawiane progi, tak jak tutaj są nówki sztuki, to on się zaczyna przelewać i tą dziurą wylewa się tutaj woda i jest bajoro. I teraz tak, ten wężyk kończy się w tym miejscu. Kończy się w tym miejscu. I teraz, jaka jest na to rada? Rada jest taka, że ja zrobiłem błąd, bo można kupić po prostu dłuższy ten wężyk, dłuższy, co nie? Ja kupiłem po prostu inaczej. I tak, tutaj wkładam sobie wężyk w wężyk. O, on wchodzi. On wchodzi, co nie? Włożę go gdzieś tyle. Posmaruję klejem do szyb, żeby się dobrze trzymało. I teraz taką otwornicą, taką otwornicą wywierciłem sobie tam dziurkę. Tam dziurkę sobie wywierciłem. Elegancko. I to wam pokażę od razu, jak to ma działać. Mniej więcej. O, tam się skończy ten wężyk. I o, tu sobie wyjąłem kierunek. Sobie wyjąłem kierunek i tą dziurką <laughs> tą dziurką, gdzie jest ten wężyk? Chwila, chwila. O, jest. Tą dziurką, nie wiem, czy wam widać, no zaufajcie mi, o, wychodzi sobie ten wężyk tutaj. Wchodzi sobie tutaj. Tu jest nadkole zdjęte, kierunkowskaz jest zdjęty. I tam, i tam sobie ten wężyk puszczę pod samochód. I będzie pod samochód elegancko woda z szyberdachu spływała. I nic więcej nie trzeba. Wiadomo, no tutaj można to jakoś... E, chwila, chwila, chwila. O, tu można sobie to jakoś zabezpieczyć. Ja tam dałem baranka. No i tyle. Jakoś, no można to lepiej wymyśleć, ale tak na pewno będzie działało.